No i witam wszystkich bardzo serdecznie. Słuchajcie, 2 tygodnie od zalania tego zbiornika, jak się tutaj już woda bełta. W środę będzie tydzień, jak są tutaj dołożone nowe roślinki. Przyjechały w formie in vitro. Troszeczkę były pomrożone, ponieważ w nocy poprzedzającej przyjazd tych roślin było prawie minus 20 tu w moim regionie. Na szczęście nic im się wiele nie stało. Niektóre tam kawałki tych roślin oberwały, ale w większości jest wszystko ok. Nad zbiornikiem świeci lampa Aquaela, ta z mojego starego zbiornika, 32-watowa. Coś nowego już jedzie, ponieważ obawiam się, że ze względu na to, że ten zbiornik jest bardziej kwadratowy niż prostokątny, może nie doświetlać w całości tego zbiornika, dlatego więc coś innego jedzie. Nawożenie jest, CO2.